Mam na imię Alicja. I pamiętam wszystko. Historia. Alice była wiodącą stroną w konflikcie z Umbrella Corporation podczas pandemii wirusa Global T. Początkowo wysoko postawiona agentka ochrony Umbrella dołączyła do głęboko tajnej operacji prowadzonej przez funkcjonariuszy amerykańskich organów ścigania, mającej na celu ujawnienie światu nielegalnych danych badawczych firmy nad wirusami. Plan ostatecznie się nie powiódł, gdy jej współpracownik, Spence, ukradł próbki wirusa z zamiarem wzbogacenia się na czarnym rynku i wpuścił wirusa do laboratorium, zabijając w zamieszaniu personel badawczy. Zarówno Alice, jak i Spence stracili przytomność, gdy system bezpieczeństwa uwolnił szkodliwy gaz i zapadli na amnezję. Zarażona po ucieczce z placówki opanowanej przez nieumarłych Alicja została zabrana przez Umbrella na badania. Wzmocniona wirusem T, wyleczona i ponownie zakażona, Alicja stała się obiektem badań w projekcie badawczym Umbrella o nazwie Projekt Alicja. Obdarzona nadludzkimi zdolnościami przetrwała epidemię wirusa w Raccoon City i kilka lat rozprzestrzeniania się wirusa T na Ziemi. Ponieważ nie uległa wirusowi T i nie przeobraziła się w nieumarłą, przejęcie Alicji stało się głównym celem firmy. Jako sposób na przetrwanie pandemii Alicja ostatecznie sparaliżowała przywództwo Umbrella, torując drogę systemowi komputerowemu Czerwonej Królowej, który przejął pełną kontrolę nad pozostałymi zasobami, teraz nastawiony na zniszczenie ludzkości. Nieświadoma Alicji, był to kolejny podstęp Umbrella mający na celu unicestwienie ludzkości, podstęp, który okazał się niezwykle skuteczny. Po wystawieniu na działanie wirusa T, zdolności Alicji uległy wzmocnieniu. Po upadku Waszyngtonu Alicja została skontaktowana przez Czerwoną Królową, aby ostatecznie położyć kres globalnej pandemii wirusa T i Umbrella. Z pomocą Claire Redfield Alicja powróciła do The Hive, gdzie odkryła swoją prawdziwą naturę jako klon Alicji Marcus. Z pomocą Czerwonej Królowej, Claire i Alicji, Alicja zniszczyła ul i parasol i uwolniła antywirusa zdolnego położyć kres globalnej pandemii. Biologia. Alicja została stworzona przez Umbrella jako klon Alicji Marcus, córki współzałożyciela Jamesa Marcusa. Celem Alicji było chronienie domu z lustrem i nie zdawała sobie sprawy ze swojej prawdziwej natury jako klona, myśląc, że jest oryginałem, tak jak wszystkie klony Umbrella zostały stworzone do wierzenia. Dla opinii publicznej była żoną Spence'a, jednak ich małżeństwo było fikcją mającą na celu ochronę rezydencji. W pewnym momencie nawiązali romantyczny związek. W 2002 roku Alice zaczęła rozmawiać z badaczką Umbrella, Lizą Addison, która potajemnie pracowała dla byłego agenta FBI Matta Addisona. Zamiast ją aresztować, Alice zaoferowała Lisie pomoc w ujawnieniu badań Umbrella nad bronią biologiczną poprzez plan wyłączenia systemu bezpieczeństwa Czerwonej Królowej i umożliwienia kradzieży próbki wirusa T.
Na Alice prawdopodobnie wpłynęło wrodzone współczucie Alicji. Nieświadomie Spence odkrył ten plan. Uznając zniszczenie Umbrella w ten sposób za bezwartościowe osiągnięcie, opracował własny plan kradzieży próbki wirusa, posiadając własne uprawnienia bezpieczeństwa, sprzedaży jej na czarnym rynku i ucieczki z Alice z pieniędzmi uzyskanymi na giełdzie. Kiedy Alice wróciła, Spence zainicjował z nią seks. Obudziła się później i stwierdziła, że Spence zniknął, wybrała jakieś ubrania i poszła pod prysznic. Jednak Spence uruchomił systemy obronne rezydencji, uwalniając wirusa T do roju. Alicja, nieprzytomna po uwolnieniu gazu przez Czerwoną Królową, obudziła się naga w łazience z amnezją, nie pamiętając, kim ani gdzie jest. Krótko eksplorując rezydencję w nieudanej próbie odnalezienia śladów swojej tożsamości, spotkała Addisona, który przyszedł po Lisę i próbkę wirusa. Tak zaczęła się jej walka. Ciekawostki. Strój Alicji z trzeciego filmu został zaprojektowany przez markę odzieżową Mili Jovovich, Jovovich Hawk. Jovovich miała duży wpływ na kostiumy w serii po pierwszej części.